Witam Państwa serdecznie, no już w nowym roku i e, mam nadzieję, że wszystko u Was jest dobrze. Problemy wzrastają, to wiemy o tym, to nic nie jest nowego, musimy z tym rytmem się poruszać, ale nie musimy się przyzwyczajać. E, właśnie dzisiaj chciałam e, przedstawić dwie rzeczy, przed, którą, przed którymi nawet niech Wam da do myślenia, może jako ostrzeżenie i może to będzie Wasze przebudzenie też, żeby nie wpadać w jakieś sidła i pułapki. I to się nasila. Chodzi o sprawy internetowe. Tutaj chciałam na samym początku, zaraz za chwileczkę, Simone, chciałam krótką przerwę, musiałam zerknąć na, na papier, bo zapisałam, zapomniałam. Chodzi o komentarz, który wstawiła niejaka na YouTubie Anitka Wach. Pani Anitko, jeżeli się Pani przypieprza do mnie, że ja słowo troszeczkę, ja będę się tak wyrażała, e, jaką mam potrzebę i każdy to rozumie. A niech Pani nie szuka zwady, a przede wszystkim jako nie, e, wyraziła się Pani bardzo niegrzecznie o moim synu Stefanie. I tutaj nadepnęła mi Pani bardzo, bardzo na odcisk i do tego nie dopuszczę, żeby takimi wyrazami niedorozwinięty, niedorozwinięta to jest Pani. Niech pani, pa, niech pani popatrzy, jak Pani pisze, jak wyrazy, z jakimi błędami. To ja już nie znając tego języka, po prostu zapom- dużo zapomniałam. Widzę te błędy, a Pani mi zarzuca, że słowo troszeczkę, że ja um, mówię do publiczności i to jest dla Was niezrozumiałe. Um, szuka Pani zwady? Nie u mnie. Dostanie Pani wykop. Jeszcze jeden taki wpis, czy to od Pani, czy od każdego innego, który będzie się znęcał, bo to jest znęcanie się, jeśli chodzi też o moją rodzinę, bo na mnie się możecie wyżywać, mi to tam oblewa, ale jeżeli ktoś obraża, nie znając moje dziecko jako nienormalny nazywać, no to tutaj będzie wykop, kochana pani. Tak jak powiedziałam, nienormalna jest pani, bo pani taki wpis zrobiła i określa ludzi, nie znając ich. Dobrze, to na, na tyle. Mam nadzieję, że doszło.
Jak tam pani jeszcze się wyraża, że pani jest moją... Yy, ogląda mnie pani od długiego czasu, mi to jest obojętnie, oglądają inni też. I czy jeden więcej, jeden mniej będzie mnie oglądał. Dla mnie nie ma, nie ma znaczenia. Ten, jest to otwarte dla wszystkich kanał, tak? Czy ktoś się z tym zgadza, czy nie. Chciałam poruszyć teraz dwa tematy, które e, są głośne w internecie. Publika jest przeogromna, ale przeraziło mnie to bardzo. Niechętnie słucham takich rzeczy, a do niektórych y, po prostu z przerwami muszę coś obejrzeć, robię przerwy, żeby to przepracować, bo bym już nie oglądała więcej, ale chciałam zobaczyć do końca jedno nagranie i inne nagranie. Jedno nagranie to jest y, telewizja internetowa, niezależna, przedstawia program u Włocha, który pokazuje nagrania U F O. I tam jest wszystko tłumaczone, bo tam te od razu są połączenia i, prze, i z tym, z tymi, z tym pilotem, mam nadzieję, czy, czy kto tam w tym U F O był. To są szaraki, bioroboty. Jest tłumaczone, do czego to U F O służy, a takich powinno być więcej. To jest nagranie już jest trochę starsze, to jest, nie jest nic nowego. Ale teraz zostało to ukazane i właśnie też dla polskiej publiczności wytłumaczone, że to U F O będzie, nie to, tylko takie, takie U F A będą właśnie zabierali y, na pokład roślinność, na drugi poziom wejdą zwierzęta, a tam na tym najmniejszym poziomie będą człowiek, ludzie, dla ludzi. To teraz ja się was pytam, e, zastanówcie się nad tym. Przecież wiecie, inne cywilizacje wysoko rozwinięte technologicznie, e, które poruszają się poprzez portale, których my nie widzimy poza tym, co tutaj mamy przed oczami na Ziemi i dalej nie mamy zasięgu. Czy oni by takie coś robili? Po co im to? Przecież oni mają możliwość i posiadają D N A wszystkiego, co istnieje, tak? Więc biorą sobie genetykę i se stwarzają tam gdzieś na planetach. Jeżeli macie takie zaproszenie, cwane zaproszenie, bo e, przyzwolenie nie ma, żeby porywać, zabierać i gołocić ziemię, ale jeżeli jest zaproszenie, a wy skorzystacie z tego zaproszenia, wejdziecie, dacie się gdzieś tam przenieść i będziecie dalej na, jako niewolnicy na jakiejś tam planecie egzystować, tworzyć coś dla jakiejś cywilizacji, no to kto chce to robić, niech czyni. Macie wolną wolę, ale to są właśnie W dzisiejszych czasach te zasadzki. I uważajcie na to, już takich zaproszeń, takich przekazów już było dużo. Wylądują, zabiorą. A po co? Przecież oni mają swoje cywilizacje, potrzebują człowieka, nie znając akurat tej osoby, czy to może jakiś bandyta, może jakiś złodziej, może z wirusem AIDS im tam coś przeniesie, jakieś choroby, no to przepraszam was, jeżeli wierzycie w to. Raczej bym powiedziała, unikajcie kontakty, czy pomoc, czy, czy przekazy. To nie ma nic wspólnego, że zabierzemy cię, a może z twoją willą, z domem, czy z mieszkaniem, może z wieżowcem. Nie wiem, <laughs> jak oni to tam kombinują, co obiecują ludzi. To są te fałszywe proroctwa. Obiecanki, cacanki, a głupiemu radość. Dobrze, cieszcie się z tego, kto chce się cieszyć. Ja się z tego nie cieszę. Jestem po prostu e, wzburzona, że takie coś na ten okres teraz, jak już w takim napięciu jest wszystko, wszyscy wszystkiego się boją. Każdy chce e, coś dobrego, ale przekazuje właśnie fałszywe informacje, albo e, ludzie wpadają na te informacje i już nie mogą się doczekać. E, następna jest, chodzi o reset. Przeglądałam wczoraj, naprawdę cały dzień poświęciłam, żeby ponad cztery godziny nagranie e, u pana Rachela, chyba Rachel, bo mi ktoś podesłał, co ja o tym myślę, tak? Bo ja tam nie oglądam polskich programów, chyba że mi ktoś tam coś podeśle. I wtedy na odczucie. Niektóre nie włączam, ignoruję, a niektóre kawałek przesłucham i y, czuję, że to nie. A tutaj wiedziałam, że y, muszę się zmusić, wziąć sobie czas, ale tak jak mówię, wyłączałam, bo nie, nie mogłam tego po prostu słuchać w tej ciągłości. No i tutaj zastanowiłam się nad tym, czy w Polsce nie wyrósł, który był bardzo, bardzo słynny, dwutysięczny rok, dwa tysiące dziesiąty, jedenasty, aż do dwunastego zrobiła się cisza. Następny pan Geryl. Też wydał pan Geryl książkę. Stał się milionerem przez to. Obiecanki, cacanki. Jak zaczęło to się nasilać, dwa tysiące dwunasty rok, po prostu wysprzedał jaskinie w górach w Afryce. Miały ich uchronić od katastrof. On zniknął. Chodzi o, o z publiczności, nikt nic nie wie, gdzie jest. Facet się dorobił. Może gdzieś na Hawajach żyje, nie wiadomo gdzie. Nie wiem, nie wiem. I tym to mnie nie interesuje, ale ludzie masowo i to w dużo, w dużo krajach, na dużo kontynentach wpadło na jego teorię. I następna teoria następnego pana Geryla nazwie w Polsce.
Reset. No i tutaj się bardzo mądruje tamten pan na tym, bo to był chyba poprzez radio to szło, czy ale to jest w internecie. Tak, czarnogłowi se szykują kołyski pod ziemią, tak, nazwiemy to tak, bo chcą przeżyć. A ten pan ich opluwa, tych czarnogłowych, no mówi oni, nie wiem, co to znaczy czarnogłowy, nie? Może mają dopięte jakieś tutaj, już po operacjach są nowe jakieś głowy, nie wiem, o co to chodzi, dlaczego tak są nazywane, czarne włosy mają w większości ludzie, tak. E, I na wszystkich można mówić czarnogłowy, nie wiem, ale on sam se <laughs> buduje bunkier, broń ma dotąd, będzie wszystkich zabijał, no bo chce żyć i przeżyć. Tak. To znaczy się ten pan, który tak się stawia tam właśnie, to nie ten, ten, ten pan Geryl, tylko ten, który go tam przedstawia, jego teorię w tej rozmowie. Są właśnie pytania, ludzie dzwonią tam i odpowiada na to. Wyśmiewa się z wszystkiego, ignoruje, trzyma się teorii tego polskiego pana Geryla, tak nazwie go. I teraz tak, dlaczego ten pan Geryl nie był tam na tym właśnie, żeby odpowiedzieć osobiście z jego teoriami, jak to tam do resetu ma dojść? To jest tylko teoria. Ale tu już wmawianie jest, że tak będzie. Wszyscy zginą. trzysta metrów pod ziemią kopać sobie e, jakieś schrony i tam siedzieć. No to e, nie wiem, kto to jest wariatem, żeby w takie coś e, <laughs> w ogóle wchodzić, w takie tematy. trzysta metrów pod ziemią. No. Jeszcze może na linię sobie zjeżdżał. Dobrze. Czemu nie był na tym? No to ten przedstawiciel tej teorii, tego pana, mówi, no bo on szykuje psa na wystawę. Przepraszam. To za cztery lata ma dojść do resetu. Czy nie słyszycie tego? Ten pan pisze, czy już napisał książkę. Geryl też to zrobił. A on w takim okresie napięcia e, ludzi, ustawianie o przeżycie, broń, musicie zabijać innych, żeby wam jedzenia potem nie kradli, tak? Bo wy musicie przeżyć.
To on jedzie na wystawę psa. Eee, no coś mi tutaj nie gra. No w tym momencie to raczej bym starała się wytłumaczyć i odpowiedzieć na pytania, a nie szykować psa na wystawę. Po co, jak ma być reset? Po co są to wystawy? Do czego? Dla kogo? Czy wy się nie kapujecie, co wy słuchacie? E, jakie wam odpowiedzi dają? E, po co idziecie do pracy? To już to, co macie, w puszki i leżcie, czekajcie, albo już grzebcie sobie w ziemi i bunkry budujcie. Wiadomo, że mamy lata, czasy, które doprowadzają do czegoś. Ale sugerowanie ludziom, wmawianie i e, tworzenie paranoi, to ja się pytam, jeżeli ten pan, który tam się mądruje, tak, odpowiada na pytania dla, publi- dla słuchaczy, nie mówię o tym panu, który prowadzi ten program, ten pan Rachel chyba się nazywa, przepraszam, jeżeli ja źle wymawiam, ale chodzi o tego, który tam właśnie jest tą główną postacią tego pana. Jeżeli on mówi, że on chce, on chce przeżyć, to teraz tak, jeżeli chcesz przeżyć, to musisz zadbać o mnóstwo, mnóstwo potomstwa. Bo ktoś musi potem, jak wyjdzie z tej dziury, no to trzeba zapieprzać, żeby to jedzenie stworzyć, tak? Sam tego nie uczynisz. E, nawet z partnerką nie dasz rady. Chyba że nie wiem, w jaki sposób to, to chcecie, najlepiej to by, może ja to ironicznie powiem, to zamiast kobiety w tym wypadku by była dobra pies, suka. Ma dziesięć cycuszków i na raz, na jeden rzut potomstwa jest dużo. Z czasem się tego namnoży. He? E, paranoja. Jak wyjdziesz z tej dziupli, to pierwsze zeźresz swoją babcię, swoją matkę, jak jeszcze przy życiu jest, sąsiadów i tak dalej. Bo ty chcesz przeżyć. O czym ty, człowieku, mówisz? Ludzie to łykają. Ja e, naprawdę musiałam to z wielkimi przerwami. Ja wysłałam też do, do moich e, przyjaciół te nagrania, żeby każdy sobie właśnie ci, do tych mądrych, do tych myślących, e, żeby to przeanalizowali, to nagranie. I ja mówię tutaj teraz od siebie, jeszcze nie rozmawialiśmy, tylko z Renatą, pozdrawiam cię, żeśmy się troszeczkę pośmiały wczoraj, <laughs> w nocy, tej nocy późno poszłam spać. Właśnie chodziło, żeby to do końca wysłuchać, przeanalizować to nagranie. E, mm, O co tu chodzi? Wejdziesz pod ziemię. Z teorii nie obliczysz, ile będziesz tam siedzie-, siedział usiąść. Wypijesz tą wodę, którą tam masz, zjesz te puszki, które tam masz. Będzie baba, może będzie rodzić tam ci dzieci pod ziemią, ale dzieci, on, matka musi dostarczyć też y, dobry pokarm, nie? Trzeba jakieś mieć świeże warzywa, czy, czy, czy będziesz puszką karmić, czy potomstwo twoje. Jak wyjdziesz, jeżeli jest reset, co jest na tej ziemi? Nie ma nic. Wypalona. Wyjdziesz, co będziesz piasek jadł? To właśnie wtedy pomyślisz, szkoda, że nie zostałem i nie odeszłem z innymi. Wyśmiewanie się o, o, czy o, o wymiarach, czy, czy yy, o życie po życiu. Yy, człowieku, nie masz doświadczenia, a ty prowadzi, yy, próbujesz innym ludziom wmawiać, że tego nie ma. Żyje się raz. Żyj sobie, idź pod ziemiankę, udowodnij, weź sobie kamerę, nagrywaj, live, nadawaj tam z podziemia, tam gdzie jesteś, a my będziemy mieli fajny program, nie, nie trzeba będzie, informacje z podziemi będą, o, w ten sposób. Tak jak powiedziałam, mamy dużo informacji, ale resety zawsze były i są do dzisiaj. Reset jest, gdzie tajfun przejdzie. Reset jest, gdzie, gdzie dojdzie do powodzi, tak? Pozalewa. To są roset, resety, też mnóstwo natura, zwierzęta, ludzie tam giną, tracą wszystko. To są resety, to są regionalne, miejscowe resety. A tutaj wyobraźcie sobie, że e, cała planeta będzie zresetowana, tak? A jeżeli nawet przeżyjesz tam pod ziemią, panie Mądraliński, to wyobraź sobie, wyjdziesz na powierzchnię, a tam już będą czekali takie bioroboty. Drapną ciebie, twój pistolet, czy tam, co tam masz, żeby zabijać, nie masz szansy. I, i będą z ciebie kawałkami brali, będą robili obdukcję. Kim ty jesteś? Dlaczego przeżyłeś? Będą chcieli dowiedzieć. Co masz w organizmie? Co jadłeś, że przeżyłeś? Że taki mocny jesteś, taki silny osobnik. Pokroją cię w cząstki i może będą potrzebowali twojej genetyki, żeby takich potworzyć podobnych. Nie wiem. Ja to mówię ironicznie. A być może tak będzie. Nie wiem. Dlatego mam prośbę do, do, do wielu widzów. Oglądajcie wszystko, ale nie wskakujcie na te wózki, że tutaj U F O już was zabierze ze wszystkim, przeniesie na planetę. Tak powiedziałem. A po co oni was potrzebują?
Tylko do tego, jak mają jakiś cel z tobą. Nie żeby cię ratować. Jak do tej pory nie ratują, to dlaczego mają to, co teraz się dzieje z resetami, w strachu, ludzie w panice robią głupoty, wierzą każdemu i chcą być uratowani, bo myślą, że to jest w, dobrze, w dobrym. A gdzie są wasze instynkty? Powłączajcie je. Powłączajcie wasze instynkty. Dlaczego się dorabiacie? Dlaczego jeszcze dzisiaj budujecie domy? Dlaczego chodzicie do banku pożyczki, żeby kupić coś, żeby mieć coś, żeby najnowsze auto? Dlaczego tego pragniecie, a jednocześnie myślicie o bunkrach, żeby się chować, bo chcecie przeżyć? To po co to? Po co to jest? Pomyślcie to sobie. To jest tylko wywołanie znowuż następnej paniki. dwa tysiące dwunasty, no podobno, że wszyscy tam się obudzili, to miało coś znaczyć. Bzdura, bo coś musi być czymś wytłumaczone, tak? U zwierząt się nic nie zmieniło, świadomość. Dlaczego jeżeli u człowieka, to u zwierząt by się nie, nie, nic się nie zmieniło? Jabłko jest czerwone do dzisiaj, nie jest żółte z tego, z tej samej jabłoni. Co tam miało się zmienić? To jest tylko głupie wytłumaczenie, żeby, no ludziom trzeba coś powiedzieć, dlaczego się tak nie stało, bo miało się stać. Miał być też reset, już wszystko, już piramidy miały być powłączane już przez medytację, wszystko już ziemia ochrona. A gówno prawda, pryskają do dzisiaj, już kontrakty były, już, już porobione z cywilizacjami, już nie ma oprysków, już nie ma tego. To jest wszystko kłamstwo. Zobaczcie, jak, jak fajnie, to jest jak piramida idzie. Jeden zaczyna coś, jakąś teorią, drugi wyłapuje, rozbudowuje, trzeci, czwarty jest jeszcze lepszy w tym, piąty już wszystko z archeologii wyzbiera, już i ten. To są rzeczy, są fajne. Odwiedzanie, dowiadywanie się. Ale i tak tego się nie dowiemy. Nie dowiemy się tak długo, jak nam inne cywilizacje nie przekażą tego, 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 tego rozwoju na planecie Ziemia. A archiwa są wszędzie, nic nie zaginie, wszystkie informacje są, są zakodowane. Tak? I dlatego to są tylko gdybania, mniemania, teoria za teorią. A człowiek wszystko jest... E, dla człowieka jest wszystko tylko brać, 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 brać i łykaj, łykaj i na końcu zwariujesz i, i tak umrzesz głupi. Dlatego em, ta fascynacja właśnie lękiem, lękiem, strachem i rozpowszechnianiem to i namawianiem do czegoś i ach, dlaczego w innych krajach tego nie ma? A mi się wydaje, że plemiona, te czyste plemiona, które jeszcze istnieją w Amazonii, w, w Australii, w, na, na wyspach, jest na Hawajach, dlaczego u nich tego nie ma?
Bo potrafią żyć z naturą, słuchać natury, przyglądać się informacje poprzez naturę, odbierać i łączyć się. A tutaj człowiek ten rozwinięty, nowoczesny, wyłapuje nie z natury, wyłapuje z internetów, co inni bzdurami właśnie nakładają. Teraz jak ma książka wyjść o resecie, po co? Siada się i mówi tak i tak wygląda, tak i tak jest, tak i tak. Po co książkę? Książka jest do sprzedania, żeby znowuż jak Gerycz zachapał pieniążki, wysprzedał jaskinię w górach dla tych, którzy chcieli przeżyć. Tak. I co? Pobrali pożyczki, po, pokupywali już dama bunkry, budowali cuda niewidy, się chowali. I do dzisiaj, czy oni jeszcze żyją ci ludzie, czy oni byli w stanie spłacić te kredyty? Obiecanki, cacanki, bierzcie pieniądze z banku, banki upadną, siądzie internet, nie będziecie musieli oddawać tych pieniędzy. Nie było tak? Było tak. I co? Niech się wypowiedzą teraz też ci, którzy to czynili. Wstydzicie się tego, żeście wpadli w pułapkę. Pułapka za pułapką. Także, e, a wiemy o tym, że będzie bardzo, bardzo dużo już jest i będzie fałszywych proroków. A wy do tego jesteście, żeby tych proroków rozpoznać, tych fałszywych i właśnie uwaga. Wszyscy obiecują tym, czego nie widać. A że cały Układ Słoneczny, całe, galak- całe galaktyki są cały czas w ruchu, energie cały czas są w ruchu, cały czas się przesuwamy, mamy inne niebo z gwiazdami, inne konstulat-, e, konst-, konstelacje się nazywają, nie, nie wiem jak po polsku czy to są dobrze, ich nie ma, jest tylko ten duży wóz, co widać i, i pas Oriona się pokazuje od czasu do czasu, o to jest okresowo i tam jakieś pojedyncze gwiazdki, które tam są. Nie ma tego, co było kiedyś na niebie i, i jak tak jak powiedziałam, jak z horoskopów, z gwiazd i tam e, tworzą jakieś tam proroctwa, to jest głupota, jak możesz z gwiazd tworzyć, których nie ma w tej chwili na widoku, tak? Bo to jest cały czas w ruchu, przesuwamy się w inne wymiary, w inne okolice wszechświata i tak dalej. A że coś ma pyknąć, to pyka już cały czas. Nie zauważacie, że tam giną ludzie, tam giną ludzie, tam są katastrofy, czy naturalne, czy stworzone przez człowieka. To jest cały czas, to nie jest nowość, tylko to jest zawsze jakieś tam skumulowanie się jakiejś sensacji, wpadka, ktoś ciężkie pieniążki za to Sobie zgarnie i potem cicho jest, nie ma nic. Cisza u każdego jest. Nie, tak się kończy każda jedna sensacja. A ludzkość zostaje nadal głupia. Zamiast się naprawdę zająć samym sobą, nie, nie wchódźcie w te... No jak, no jak ma być reset, no to co zrobisz? Odejdziemy wszyscy, tak? Jak to jest w planie czegoś, no to inaczej i nie będzie, tak? A nie, że się schowasz i przeżyjesz. No i potem wyjdziesz, będziesz całował, jak to już tam było, y, ślady człowieka tam jakieś tam na ziemi, nie? No to ja pierniczę, ja tak nie chcę, ja całować jakiś tam, nie chcę śladów y, y, i, i no, niech wam da do zastanowienia się właśnie takie y, wypowiedzi i, y, i między nimi ta prawda, nie? Reset za cztery lata, życie ginie, ale e, jutro ja jadę z psem na, na wystawkę, nie? Czy jak to się nazywa, na tą, na wystawę, nie? Jest to sens. I tutaj proszę ocknięcie się, słuchajcie i wysłuchujcie dobrze, dobrze między zdaniami, bo y, naprawdę teraz się czyni i tworzy wariactwo, y, paranoja, jakaś y, fanatyka, jakaś wiara, chociaż to, no bo to jest wierzenie, ludzie wierzą w to. Wierzą, że U F O zabierze ich z całą posiadłością, bo oni są jako, jako, jako wybrańcy. A skąd oni wiedzą, że są wybrańcami? Bo bogaci są, czy, czy, czy o co chodzi? Czy, czy, czy dobrze ziemniaki pozbierał, czy posadził? Ech, no naprawdę, bo aż mi się wierzyć nie chce, że w dzisiejszych czasach, w takich rozłomowych czasach, gdzie jest informacje są dostępne, można i, i się przeczytać, oczytać, obejrzeć i wywnioskować. I w takie potężne wpadki tysiące, tysiące ludzi. Po prostu to jest... Y, y, ci ludzie, którzy to tworzą, nie wyobrażam sobie, ile na siebie biorą karmy, że doprowadzają ludzkość do, do takiego stanu. Bo to też to jest wielka, wielka odpowiedzialność, jeżeli się to czyni nie jednemu, nie dwom, ale masowo ludzkości. Na ten moment, kochani, zostańcie zdrowi i naprawdę zdrowi. Zdrowi, niech was umysł zacznie pracować i wasza intuicja. Proszę ja was o to, bo, bo takich programów już chyba oglądać nie będę, chyba żeby znowuż miała wam z tego coś przekazać i, i żebyście wyciągnęli wnioski. Zostańcie zdrowi na ten moment. Namaste.